Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Chciałbym zrobić e, dla was dzisiaj unboxing moich nowych słuchawek, jakimi są AirPodsy. W moim przypadku AirPodsy Pro trzeciej generacji. O, macie tutaj dowód, że je mam, w sensie no mam. I e, właśnie sobie je otworzymy. A więc zabierzmy się za rozpakowanie tych słuchawek. Trzeba sobie zdjąć e, te plomby, które zabezpieczają nam pudełeczko. Później pomagają one zidentyfikować, że AirPods są całkowicie nowe, zapakowane. Otwieramy sobie pudełeczko i wita nas Designed by Apple in California. Raczej wszyscy wiedzą, co to, co to znaczy i są. Powiem wam szczerze, widzowie, jak moje pierwsze AirPodsy, które są, już wam pokazuję. O, tutaj, to są AirPodsy Pro pierwszej generacji. One generalnie akurat <gasps> ekran wyskakiwania, w sensie, żeby chciały się połączyć. Trochę mi się uszkodziły i one tak nie za bardzo działają dobrze, zresztą nawet nie mam pewności, czy one są oryginalne. Możecie sobie napisać w komentarzu, pokażę wam tutaj, o, mniej więcej, czy one są oryginalne, czy nie. Natomiast trochę mi się zepsuły i tak nie za bardzo one działają, więc musiałem sobie kupić nowe. I używałem, o, tych słuchawek takich od Oppo, e, które, oj, <laughs> wleciał akurat to pudełeczko. Słuchawek em, Oppo, żeby mieć jakiekolwiek. Powiem wam szczerze, że no średnio, w sensie no wiadomo, te słuchawki też były dosyć tanie, ale musiałem mieć jakiekolwiek i bardzo aż uzbieram na e, nowe AirPodsy i w końcu mi się udało, więc wyciągnijmy sobie je z pudełeczka, ale zanim do nich przejdziemy, to zobaczmy sobie, co tutaj będzie innego. Mamy tutaj, ty, nawet kabla nie ma? O kurczę, widzowie, ciekawe, nawet kabla tych AirPodsów nie ma? No nie wiem, dobra. W każdym razie mamy tutaj e, również gumki, to co jest też w ogóle ciekawe, to w tej nowej wersji tych AirPodsów. O, jest teraz o wiele więcej gumek do wyboru. Mamy tutaj wersję X X, X X S, X S, L oraz S oraz L, e, bo tak normalnie tutaj jest, tutaj są M-ki w tych AirPodsach. No ale co, skoro nic innego w pudełeczku nie ma, no to wszystko sobie tu odłożymy. W sumie mogę sobie o, postawić to, żeby to fajniej tak wyglądało. Dobra, mam jeszcze troszkę czasu, więc szybciutko sobie je otworzymy. O. I tak one tu mniej więcej wyglądają. No i gdzie tu się dalej to pudełeczko otwiera? Chyba tutaj. Dobra, widzowie, musiałem zrobić cięcie, bo zaraz mi się short skończy. O, tak widzowie wyglądają te nowe AirPodsy. O, wyglądają naprawdę super. Zobaczmy sobie w ogóle. <clears throat> Znowu mi się odpaliło, żebym <laughs> je połączył, natomiast o, tak mniej więcej one wyglądają. Dobra, zamknę je, bo inaczej <laughs> e, mi się ten, dobra. E, kończy mi się shorts, więc widzowie, tak one wyglądają. Dzięki za unboxing, trzymajcie się.